No witam serdecznie wszystkich starych i nowych bywalców kanału Ojca Chrzestnego. Powiem wam, że miałem nagrywać wczorajszy dzień Chorwacji i dzisiejszy, ale niestety z przyczyn technicznych nie dało się, więc nagramy, jak już wyjeżdżamy z Chorwacji. No bo cóż, jedziemy się załadować na Włochy. No i musimy jakoś to ogarnąć. Aczkolwiek, czy to się nam tak uda, to do końca nie wiem dzisiaj,
Przygotuj się do skrętu w prawo za 950 metrów.
bo mamy mało czasu. A powiem wam, że firma pracuje tylko do 18, jest za 15, 14:45 jest, no, za 15 trzecia. Nie wiem, czy nam się to uda, ale spróbujemy. Powalczymy jeszcze troszeczkę. No jak się nie uda dzisiaj, no to trudno, będziemy to robić jutro. No i teraz wróciłbym sobie do kilku tematów, które mnie bardzo nurtują, bo wiecie, jak w internecie cokolwiek wstawiam, nie jest to interpersonalne, czyli nie tyczy się to żadnych osób, ani ich firm. Jest to tylko i wyłącznie moje spostrzeżenie i jest to do ogółu kierowane, a nie do pojedynczych osób.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
No ale trudno, ktoś tam może to źle zinterpretował, może ja to źle powiedziałem. Nie wiem, nie będę się po prostu w to zagłębiał, aczkolwiek jeżeli ktoś jest tym, no powiem szczerze, urażony, no to bardzo mi przykro z tego powodu.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
No sorki. Może to odebrał to ktoś interpersonalnie, dokładnie, że to do niego tyczyło się, a niestety nie.
W następną skręć w prawo. W następną skręć w prawo.
No ale niech tak będzie już, nie będę nic zmieniał, bo tak jak zauważyliście, w moich filmach nie ma żadnego cięcia, wstawiania, kombinowania.
W następną skręć w prawo.
Nieraz są filmy tylko po prostu złączone, no ale to też rzadko.
W następną skręć w prawo.
To, co mam do powiedzenia, to po prostu mówię od razu i nic nie wycinam.
W następną skręć w prawo.
Ewentualnie mogę cośkolwiek sprostować. Tak to u mnie wygląda. Chciałem się zająć jeszcze dzisiaj tematem, o którym nikt nie mówi w ogóle.
Jedź 2 kilometry.
A mianowicie, właśnie jak się firmy zamykają, jak wygląda zwolnienie pracownika, kierowcy. No to jest gdzieś wszędzie pomijany ten temat. No i zaczniemy od, powiem wam, zwolnienia. Zamykam firmę. O, to będzie dobre. Dobry sposób powiedziane. Krótko. Zamykam firmę. No i pracownicy, powiedzmy, mamy ich 5. Dla przykładu, już mówię, żeby to nie było personalne. Chcemy zamknąć firmę. No umyśleliśmy sobie, no bo tak jak mamy do tego prawo. Piątek, Powiedzmy, jest początek miesiąca i zamykamy firmę z ostatnim dniem miesiąca. Albo zawieszamy działalność. Ewentualnie nawet jej nie zamykamy, tylko zostawiamy sobie jedną, powiedzmy, ciężarówkę, będziemy sami w nią jeździć. Ale pozostałych kierowców, jak i resztę sprzętu, doszliśmy do wniosku, że po prostu sprzedajemy, no bo taki mały kapryz wolno nam.
Przygotuj się do skrętu w prawo za 800 metrów.
No i co następuje? Szczerze mówiąc, 5 kierowców do końca miesiąca pracy dostali wypowiedzenia.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Przekłada się to w różnoraki sposób. Powiedzmy, jeżeli firma plajtuje, tak czy tak należy się 3-miesięczna odprawka, jeżeli jest taka opcja.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Jeżeli my wypowiadamy pracownikowi, powiem wam, pracę, czyli umowę, obowiązuje nas to samo, czyli 3-miesięczne wynagrodzenie. Ewentualnie trzeba mu dać.
Za 100 metrów skręć w prawo.
Oczywiście o tym mówimy. Powinno zostać wypłacone.
Skręć w prawo.
Ale jeżeli z niewiadomych przyczyn pracownik, powiedzmy, uszkodził nam sprzęt, cokolwiek zrobił nie tak ze sprzętem, mamy prawo, jedziemy kamiony na prawo, czyli jedziemy tędy.
Za 140 metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
Tam nie możemy jechać.
Jedź 20 kilometrów.
Tak, tak. Tu jedziemy. Tu jest nieczynne, więc jedziemy tutaj dalej. No właśnie, wracamy. Jeżeli pracownik zostaje przez nas zwolniony, należy mu się 3-miesięczna tak zwana odprawa. No ale nie zawsze to jest stosowane, albo w ogóle to właściwie to nie jest stosowane wcale. A dlaczego? No, gdyż no tak się utarło, że kierowca ma możliwość sobie znaleźć miejsce pracy nowe dość szybko, więc nie musi. Musimy stanąć, zrobić sobie rozpoczęcie jeszcze. <coughs> Momencik. Tak. Myk, myk. Miejsce ok. Rozpoczęcia. Węgry, Słowacja, Czechy, Polska.
No gdzież to jest? Słowenia jest. Zapisano. <coughs> No i wracamy do tematu. Ktoś dostaje po prostu tylko wypowiedzenie, świadectwo pracy z dniem ostatnim miesiąca. No idzie gdzie indziej do pracy. No rzadko kto się tam, powiedzmy, no, ubiega o tę odprawkę trzymiesięczną. Ale powinna ona być wypłacona, tak czy tak. Rzecz następna, jeżeli pracownik zanim się zwolni, uszkodzi cokolwiek. Jego wynagrodzenie trzymiesięczne będzie nawet niższe niż szkody, które wykonał. Mamy prawo mu tego nie wypłacić, ale powinniśmy mu to wypłacić i dobiegać się na drodze sądowej o odszkodowanie. <clears throat> Przeważnie to idzie polubownie. No i nie wypłaca się tych pieniędzy, nie skarżymy się, no bo to nie ma sensu, bo sądy wtedy pieniążki z nas zbierają i nie ma kasy. Jeżeli mamy takowe porozumienie, to jest sprawa prosta, zawarta, załatwiona. Co jeżeli pracodawca zwalnia pracownika z dniem ostatnim, a on wcześniej pójdzie na chorobowe? Pomimo że wyślę mu to chorobowe, wyślę mu nawet pracodawcy, pracownik, pracodawca choćby nawet wysłał mu z ostatnim dniem wypowiedzenie, to to wypowiedzenie i tak nie będzie z ostatnim dniem, bo przez ileś czasu jeszcze nam płaci ZUS. Czyli wynagrodzenie nam leci do ostatniego dnia chorobowego. Z ostatnim dniem chorobowego jesteśmy zwolnieni, czyli bez pracy. Tak mniej więcej to tak powiem po łebkach wam powiedziałem odnośnie tego, bo tego tematu no nikt nie porusza. Bardzo często się te sprawy wszystkie odnośnie właśnie odpraw i innych rzeczy no kończą się w sądzie. Jest to szarpanina długotrwała, no bo ja chcę to, ja chcę tamto, tegośmy nie uzgodnili, to mi nie wypłaciłeś, tamto, siamto, no i tak się batalia toczy, no. Bo pomimo, że jesteśmy niby, powiedzmy, ustaliliśmy z szefem, że mamy płatną dniówkę. No ale zwalniamy się, czy nas szef zwalnia, no i komuś to nie pasuje, bo nie chciałby się zwolnić, aby dalej pracować może, przykład powiedzmy. I Nie może, więc idzie do sądu i mówi w sądzie, że ja chciałem pracować, szef mnie zwolnił, nie wypłacił mi odprawy, ja pracowałem w godzinach nocnych, ja oczekiwałem na pracę i tak dalej, także ile się da, to tyle będzie chciał nawkładać do tego protokołu, który się nazywa powództwo i nic z tego nie wynika, bo umowa o pracy na dniówkę mówi wyraźnie. Od momentu wejścia do ciężarówki do momentu wyjścia, czyli od poniedziałku do piątku mamy dniówkę płaconą, czyli 24 godziny i musimy być cały czas osiągalni dla kierownictwa, prezesostwa, dla firmy. Nie ma, że my mamy w tym momencie wolne i tylko pracujemy 9 godzin, a reszta to jest czas, za który nam ma ktoś zapłacić. Nie, to tak nie działa. Z tego powodu, że no niestety czas kierowcy się liczy inaczej troszeczkę. No nie każdy od razu to wie, no dowiadują się dopiero na sali rozpraw, ewentualnie jak troszkę poczytają. Bo opowieści dziwnych treści na parkingach, że o, bo ty se zgłoś i musi ci się, bo ci się należy. To nie działa tak, panowie i panie moi. Jeżeli komuś chcemy cokolwiek zarzucić, musimy być w 100% tego pewni. No ja też nie do końca, nie zawsze tak po prostu wszystko wiem. Doczytuję, dokształcam się cały czas w jakiś tam sposób przeróżny. I wiem jedno. Jeżeli likwidujemy stanowisko pracy, pracodawca ma prawo zwolnić kierowcę. No ale odprawa i tak powinna jakaś tam mu się należeć, czyli 3-miesięczne. Tak to było kiedyś, no dokładniej teraz jeszcze nie wiem, czy to tak jest, ale tak myślę, że w tym zakresie, temacie się nic nie zmieniło. Czyli dalej tak jest. I 3 miesiące nam się należy. A co teraz jeszcze z inną sytuacją? Zaraz wam wszystko powiem, tylko sobie tutaj tę wioskę zdobędę. Czy pracodawca ma prawo obciążyć pracownika za nadmierne zużycie paliwa, za niedbałość o sprzęt? W firmach rodzinnych, powiem wam, bardzo rzadko się to stosuje, żeby ktoś tam kogoś obciążał, czyli robił notę obciążeniową za paliwo.
<coughs> A to dlaczego? No bo jako takowy na ciężarówki nie ma norm spalania. Są tylko przykładowe, a nie ścisłe widełki, więc no nie ma za bardzo tej noty jak wystawić. Aczkolwiek jeżeli ciężarówka jest w miarę zlitrażowana, to powiedzmy ona jednak w jakiś sposób spala tyle, a nie więcej, więc nie można powiedzieć, że się nie da, bo duże firmy jednak obciążają, ewentualnie ucinają z frachtu pieniążki dla pracodawcy. Tak to mniej więcej działa. <coughs> Muszę się zmarzłem, bardzo mnie gardło boli. Ciężko mi się nagrywa, ale może się uda coś jeszcze. No, tak. Tak jak mówię, w dużych firmach jednak występują te obciążenia, te noty. Firmy, duże firmy transportowe tam się nie bawią, że nie, że a, bo jakoś tak będzie. Nie, tam jest policzone wszystko dokładnie. Jak również stan techniczny ciężarówki. Kierowca po kierowcy, jeżeli przejmuje samochód, robi się, bo już się spotkałem, masę zdjęć. To mi się nie podoba, to było takie, to było takie. No i te zdjęcia później są podstawą do potrącenia kierowcy za daną część lub kawałek materiału, który został, powiedzmy, popsuty, utrącony, zarysowany i tak dalej, no bo nikt nie chce jeździć, wiadomo, starym sprzętem, każdy chce mieć nowy sprzęt, jak najbardziej wychuchany, wydmuchany. No, bardzo fajnie to brzmi. Nie zawsze to się przekłada na rzeczywistość, wiadomo, wszystko się starzeje. Są różne po prostu wypadki, przypadki w kabinie również bywają, o których też nie mówimy, no bo to nie ma sensu nieraz dla niektórych, a jednak jest to sens.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Tak jak powiedziałem, te mniejsze firmy rodzinne, nierodzinne, które mają po kilka czy kilkanaście ciężarówek, one jednak nie potrącają nam tych pieniążków. No. Szef się trochę krzywo popatrzy, powie, no weź se odrób albo kup se to i tak dalej, ale nie ma tego potrącenia. No.
A w dużych wszystko nam policzą, co do grosika, powiem wam. Nie da się oszukać tam nic, bo przychodzi kierowca po nas, wsiada do ciężarówki, napsztyka nam zdjęć, to, jeżeli my kiedyś po poprzednim kierowcy wzięliśmy ciężarówkę i czegoś żeśmy nie dopatrzyli, a następny kierowca to dopatrzy, no niestety idzie to na nas, na naszą klatę. Tak to wygląda w rzeczywistości. To miałem wam tak powiedzieć pokrótce właśnie odnośnie tych obciążeń, wynagrodzeń trzymiesięcznych odpraw. Co by można było jeszcze do tych odpraw dodać? W jednym przypadku pracodawca, no gdzie ty wyjeżdżasz? Nie musi nam wypłacać tej trzymiesięcznej odprawy, jeżeli zwolnienie następuje w trybie natychmiastowym, tak zwanym dyscyplinarnym. Bo takowe też się zdarzają. Po prostu coś żeśmy zarąbali, uszkodzili, nie zdążyliśmy dojechać, nie przyszliśmy do pracy, pracodawca nas zwalnia. Wtedy żadna odprawa nam się nie należy trzymiesięczna, żadne pieniążki, tylko i wyłącznie ostatnie, no, wypracowane pieniądze. Pracodawca powinien nam wypłacić te pieniążki. Jeżeli coś, co zawaliliśmy sprawę, ma wpływ na zarobek szeryfa, czyli szefa, można <coughs> może nie wypłacić tych pieniędzy, ale to znowu pracownik podaje do sądu, te pieniądze dostanie, ale pracodawca też może podać go do sądu, że jest z tytułu tej sytuacji stratny jakieś tam pieniążki, te, które były za wynagrodzenie, nie pokryły tego w całości, ale częściowo i chciał tylko tyle. No i możemy nie dostać też tego wynagrodzenia. Różnie bywa, powiem wam. No, jak na 21 marca masakra moje zdrowie, powiem. Gdzieś nie posłużyła mi ta temperatura, bo dzień jest 12 w nocy, czy 15 w nocy, minus 5, minus 6. No i tak nie do końca człowiek się dobrze czuje.
Jeszcze mamy 107 km. Powiem wam, że <coughs> istnieje prawdopodobieństwo, że jakby to szło fajnie, to moglibyśmy się załadować. No ale prawdopodobieństwo, a załadowanie to są dwie różne sprawy. Dobrze, to miałem na tyle powiedzieć wam. Zobaczymy. Za chwilkę was jeszcze dalej włączę, będziecie sobie oglądać samą jazdę. Także pozdrawiam i zapraszam do oglądania.